Inspiracje do indywidualnej i wspólnotowej pracy formacyjnej oraz apostolskiej w sodalicjach mariańskich w roku duszpasterskim dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim. To temat, który przed nami. Nowy rok pracy rozpoczniemy w nas z nowym rokiem liturgicznym, czyli pierwszą niedzielą Adwentu, a więc już całkiem niebawem, i nowe, ważne yy, znaki czasu, wydarzenia, które, na które nie możemy być obojętni w naszej pracy apostolskiej, formacyjnej, właśnie i w wymiarze indywidualnym, jak i też yy, wspólnotowym. Dlaczego to jest rzeczą ważną? Dwa króciutkie na początku cytaty. Pierwszy z Konstytucji Soborowej o duszpasterskiej o Kościele, Gaudium et Spes. Aby takiemu zadaniu sprostać, tam jest mowa o ewangelizacji i realizacji posłania zbawczego, Kościół zawsze ma obowiązek badać znaki czasów i wyjaśniać je w świetle Ewangelii, tak aby mógł w sposób dostosowany do mentalności każdego pokolenia odpowiadać ludziom na ich odwieczne pytania dotyczące sensu życia obecnego i przyszłego oraz wzajemnego ich stosunku do siebie. I drugi z Konstytucji Bis Saeculari o sodalicjach mariańskich Piusa dwunastego, gdzie znajdujemy z kolei takie nauczanie i słowa, ponieważ sodalicje przejęły jako swoje hasło zasadę ignacjańską ad sentiendum cum ecclesia, myśleć, czuć, postępować zgodnie z nauką Kościoła, czyli słuchanie tych, których Duch Święty postawił biskupami, aby rządzili Bożym Kościołem, zasada ta zatem staje się dla nich walną pomocą w szerzeniu Królestwa Chrystusowego. Myślę, że te dwa cytaty nie wymagają wielkiego komentarza i w jasny sposób osadzenia, dlaczego ważna jest otwartość na znaki czasu, na to też, co wskazuje głowa Kościoła czy pasterze Kościoła w Polsce, na to, co obserwujemy. Nie możemy być tu obojętni w naszej działalności formacyjnej czy apostolskiej. Pierwsza rzecz, na którą oczywiście trudno nie być obojętnym, to oczywiście to wszystko, co wiąże się ze zjawiskiem pandemii, nie tylko od tej strony medyczno-materialnej choć też, ale też od różnego rodzaju skutków, między innymi także duchowych. I tu z jednej strony to wymaga jakichś szukania nowych form pracy statutowej, formacyjnej, apostolskiej, braku też lęku w korzystaniu z nich, też choćby dla szerzenia idei sodalicyjnej później, ale też otwartości na te różne sytuacje trudne, problemy duchowe, psychiczne, nie tylko zdrowotne w sensie fizycznym, które ta pandemia powoduje, a które mogą być doskonałą też przestrzenią do naszego działania apostolskiego. Nie tylko po to, by komuś pomóc, ale właśnie też dzięki, dzięki temu również go do Chrystusa zbliżyć. Druga ważna rzecz, trudno być obojętnym, to dzisiaj się tu też pojawiało, to różne zjawiska społeczne, jak różne ataki na Kościół, godność życia rodziny, promocja antykultury, różne ideologie i tak dalej. I tu też będzie ważna i formacja do obrony wartości, właśnie formacja intelektualna, ale też świadectwo wierności prawdzie Ewangelii, ale także miłości każdego człowieka, bez względu na przekonania, bez względu na to, jak jest pogubiony w swoim życiu.
I tutaj dobrą pomocą być coś, na co zwracałem uwagę w zeszłym roku, ten dokument Czym jest człowiek, zarys antropologii biblijnej, Papieskiej Komisji Biblijnej, a teraz on już jest dostępny bez problemu w wersji cyfrowej, więc tym łatwiejszy do skorzystania, bez wielkich kosztów, gdzie łatwo można potrzebne fragmenty wyszukać czy wydrukować i też skorzystać właśnie w tej formacji choćby intelektualnej. Z takich też ważnych wydarzeń w Kościele powszechnym to oczywiście niedawno zakończony Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, a szczególnie dokument, który mu towarzyszył i który jest aktualny. W Tobie są wszystkie me źródła. Eucharystia, źródło chrześcijańskiego życia i misji, który doskonale korespondentuje z tym, co jest tematyką roku duszpasterskiego w Polsce będzie od nowego roku. Bo właśnie Eucharystia jako tajemnica posłania, misji, owocowania Eucharystii. Więc ten dokument też jest łatwo dostępny w języku polskim i też na pewno warto tutaj z niego w tej pracy formacyjnej, w kontekście też programu duszpasterskiego korzystać. Oczywiście na samym początku tego nowego roku będziemy przeżywali zakończenie już roku świętego Józefa, ale warto też spojrzeć na Józefa jako na tego, który nie bał się wziąć Maryi do siebie, a z Maryją Jezusa, który też może być wzorem postawy Sodalisa. I oczywiście jeszcze do czerwca przyszłego roku trwający aż do światowego spotkania rodzin z papieżem Franciszkiem w Rzymie, cały czas rok rodziny, który też inspiruje, by spojrzeć na sodalicję jako przestrzeń formacji do realizacji powołania małżeńskiego, rodzinnego, ale też jako miejsce wsparcia w pełnieniu tej funkcji, co też jest ważną rzeczą w kwestii rozwoju sodalicji. I kolejny punkt się minimalnie dłużej zatrzymał, jedyny z tych, które tutaj dzisiaj przedstawiam, które nie ma w tym materiale, jaki jest w najnowszym sodalisie, bo to takie światło, ufam, Ducha Świętego ostatnich dni już po oddaniu do druku, ale z drugiej strony myślę, że może dobrze się stało, bo ważne, może będzie nawet lepiej, jak akurat tej kwestii się poświęci jakiś nawet osobny artykuł. Dlatego, że właśnie ten temat ksiądz biskup też wspomniał, właśnie synodu, który się rozpocznie w takiej innej formie niż dotychczas, refleksji nad Kościołem, temat dokładnie dla Kościoła synodalnego, wspólnota, uczestnictwo, misja, a słowo synod podchodzi, ma znaczenie właśnie drogi wspólnej, iść razem jakąś drogą. I dlatego te tematy, które możemy też odczytać, naszkicowane w dokumencie przygotowawczym, który niedawno był opublikowany, już jest też po polsku dostępny, i które wskazują na przestrzenie refleksji w ramach tego synodu. Oczywiście bezpośrednio może ta kwestia nie dotyczy jako taka samych sodalicji, chociaż sodalisi mogą być zaproszeni do zespołów synodalnych, ale też dokument zauważa, że te punkty do refleksji nie tylko muszą dotyczyć, czy dotyczą życia wspólnoty Kościoła jako powszechnego, czy regionalnego, czy diecezjalnego, ale też funkcjonowania wszelkich wspólnot chrześcijańskich. A więc sprawa właśnie podążania razem, współtworzenia dzieła, zaangażowania, słuchania Boga i siebie nawzajem, mówienia wolności, prawdzie i miłości dla osiągnięcia wspólnego celu, wspólnego celebrowania wiary, współodpowiedzialności w misji, także sodalicyjnej, umiejętności prowadzenia dialogu i wewnątrz, i na zewnątrz, właściwego też rozumienia i pełnienia władzy, i też uczestnictwa, zaangażowania wszystkich, nie tylko ograniczenia odpowiedzialności do zarządu, potem rozeznawanie i podejmowanie decyzji i formacja właśnie do takiego współtworzenia przez wszystkich wspólnoty całego Kościoła, ale choćby też wspólnot sodalicyjnych, czy choćby także federacji, bo przecież te ważne punkty refleksji i pracy mogą też dotyczyć, czy powinny na pewno również tej wspólnoty, jaką jest cała Federacja Sodalicji Mariańskich w Polsce. To jest właśnie logo tego synodu, tego procesu, który też się rozpoczyna. I na pewno warto tu też znaleźć tą inspirację do refleksji nad funkcjonowaniem naszych wspólnot sodalicyjnych, czy też całej Federacji Sodalicji Mariańskich w Polsce. W przyszłym roku będziemy obchodzić rocznicę sześćdziesięciu już lat od rozpoczęcia Soboru Watykańskiego drugiego. I tutaj warto nie tylko przypomnieć nauczanie Soboru w najważniejszych tych punktach chociażby, ale też w właściwy sposób zobaczyć to, co się wydarzyło, zrozumieć, co niekoniecznie będzie zgodne z tym, jak się często medialnie ten Sobór pokazuje, a co też może być dobrą odpowiedzią na problem, jaki możemy dostrzegać też w Kościele, związany z różnymi rodzaju środowiskami tradycjonalistycznymi, które niekoniecznie zawsze w właściwy sposób też będą do tej kwestii, nie wszystkie, ale, ale też zdarza się, że podchodzić. Minie też pięćdziesiąt pięć lat od publikacji dokumentu Signum Magnum Adhortacji o czci i naśladowaniu Matki Bożej przez świętego już Pawła szóstego. Ważny dokument i pomocny w naszej formacji maryjnej. Warto go przypomnieć. trzydzieści pięć lat od wielkiego dokumentu Redemptoris Mater, ważnego też formacji maryjnej encykliki o Maryi w życiu pielgrzymującego Kościoła świętego Jana Pawła drugiego i równo trzydzieści lat od publikacji Katechizmu Kościoła Katolickiego, ważnego narzędzia w naszej też formacji intelektualnej. Warto sobie też o tym narzędziu przypomnieć, czy z niego choćby korzystać. Dzisiaj też w formie nawet internetowej, cyfrowej, więc łatwo też różne tematy, cytaty też znaleźć, skorzystać. Teraz bardziej inspiracje związane z życiem Kościoła w Polsce. Niewątpliwie takim ważnym wydarzeniem ostatnich dni jest beatyfikacja Stefana Kardynała Wyszyńskiego, która nie jest jakimś etapem kończącym nasze zainteresowanie błogosławionym, a wprost przeciwnie, inspiracją i mobilizacją, by to jego dziedzictwo nieść dalej, też zawierzenia Maryi, ślubów jasnogórskich, aktu milenijnego chociażby, czy też nauczania oczywiście w kwestii rodziny, małżeństwa czy spraw społecznych, więc zawsze też warto wracać i z tego korzystać. Pomocą może być świeżo wydany, jest na nowo poprawiona w nowej wersji zbiór też przemówień prymasa z Jasnej Góry pod tytułem Głos Jasnej Góry, chociażby, ale też wiele, wiele innych oczywiście dostępnych tutaj materiałów. I oczywiście ojciec Emil już zauważył program Kościoła w Polsce. Była Eucharystia jako tajemnica, w którą wierzymy, potem celebrujemy, a teraz jakby cel tego wszystkiego, czyli to wszystko ma owocować w naszym życiu, ta tajemnica i przeżywanie, i celebrowanie.
i, i przynosić owoce w naszym postępowaniu. Tego nie będę rozwijał, bo o tym też dużo mówiliśmy w czasie wystąpień, a więc też będzie ciągle aktualna ten, ta inspiracja z szóstego rozdziału encykliki Eucharystii Jana Pawła w Szkole Maryjnej Wjazd Eucharystii. Można powiedzieć, ciągle jesteśmy szczególnie tym bardziej przez tą tematykę w tej szkole. Choć oczywiście nie tylko w tym czasie, kiedy jest ta tematyka. W przyszłym roku też minie jubileusz dokładnie sześćset czterdzieści lat Jasnej Góry, jej fundacji. I oczywiście na pewno nie będzie tak tu uroczysta obchodzona rocznica, jak przez wielu z nas pamiętane sześćsetlecie. I zapewne nie tak, jak jeżeli Pan Bóg da rocznica za dziesięć lat sześćset pięćdziesięciolecie, ale na pewno to ważny też moment, by przypomnieć sobie o roli Marii Jasnogórskiej w polskiej pobożności maryjnej, czy też sodalicji, też pobożności polskiej, czy sodalicji Jasnej Góry w pobożności sodalicyjnej, czy też polskiej i też tej polskiej tożsamości maryjnej pobożności, żeby też na to zwrócić uwagę. Zresztą często w różnych opracowaniach możemy spotkać również takie definicje sodalicji nieco trochę może zawężające tego, co czym jest sodalicja, ale właśnie też odnoszące tą działalność sodalicyjną również do kwestii ślubów jasnogórskich. W przyszłym roku wypadnie też trzydziesta piąta rocznica śmierci już księdza czcigodnego sługi Bożego, księdza Blachnickiego, też sodalista, a więc kolejny po rocznicy okrągłej jego urodzin asumpt do, do tego, by przypomnieć też jego zaangażowanie w sodalicji i choćby tezy w ważnym referacie istotny cel i duch sodalicji mariańskiej i ważne postulaty ciągle aktualne, choć to był czas jeszcze przedsoborowy, a jak najbardziej odwołujący się do tego, co później też Sobór nauczał. Oczywiście to zawsze będą ważne inne jubileusze czy wydarzenia w kościele lokalnym, czy we własnej wspólnocie sodalicyjnej. I wreszcie ostatnia krótka część, już dotycząca bezpośrednio inspiracji związanych z życiem naszym sodalicyjnym, a więc oczywiście owoce roku jubileuszu, który przeżywamy, a więc na pewno refleksję nad charyzmatem sodalicyjnym, jego realizacją w dzisiejszych warunkach, troskę o rozwój sodalicji, promocję idei, w sensie i lokalnym, i bardziej też może ogólnopolskim, medialnym. Tutaj też ważną rzeczą miałem przygotowany owoce trzeciego kongresu, ale jak się okazuje, on przynajmniej w tym roku nie dojdzie do skutku, został, został odwołany czy, czy zawieszony, ale niezależnie od tego, czy dojdzie do skutku, czy nie, to na pewno warto też w jakiejś formy szukać, choćby poprzez podobny, jak to było z tą kwestią bycia dzwonami, jakiejś formie pracy nad bieżącymi problemami pracy sodalicyjnej, kwestią charyzmatu, a może nawet to być jeszcze bogatsze niż zjazd w jednym miejscu, kiedy najpierw pewne tematy będą rozważane w poszczególnych sodalicjach, a później się to zbierze na przykład w ramach zjazdu i wypracuje pewne propozycje czy rozwiązania różnych kwestii. No właśnie, i to będzie droga synodalna przy okazji też, słuchanie siebie i szukanie rozwiązań.
Oczywiście też rok ignacjański, ważna też rzecz, odwołanie do korzeni ignacjańskich, sodalicji mariańskich, pięćset lat przemiany duchowej i czterysta lat kanonizacji Ignacego. Główne obchody będą trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku w Świątyni Opatrzności, bo to jest rocznica kanonizacji Ignacego, jak dobrze pamiętam. Więc oczywiście to też taki asumpt, asumpt do tego. A taka nieskromna moja cegiełka też ku temu, to jest tłumaczenie na język polski dzieła, które jeszcze dotąd chyba po polsku się nigdy nie ukazało, którego autorem jest ojciec Hugo Rahner, brat słynnego Karola Rahnera, dziełka zatytułowanego Prawdziwe źródło sodalicyjnego ducha. Także w zasadzie jest ukończone tłumaczenie z języka angielskiego przeze mnie i myślę, że to też będzie warte do wykorzystania, jakiegoś rozpropagowania, czy jako osobna publikacja, czy ewentualnie w ramach innych, bo to nie jest jakieś bardzo obszerne. I oczywiście ciągle aktualne apostolstwo modlitwy, przykłady różnych spraw, wydarzeń, problemów, które widzimy. I tu też możemy zawsze działać śmiało i apostolsko, indywidualnie i wspólnotowo. Tu na pewno nigdzie intencji nie braknie i nigdy modlitwy nie będzie za dużo. A dziś szczególnie prosiłem Maryję, by nam w tym pomagała i w tym prowadziła. Bardzo dziękuję. Zachęcam do lektury Sodalisa, a myślę, że też pewnie jeszcze będzie czas nad tym jednym punktem o synodalności jeszcze refleksji i, i kolejnych może też z tym propozycji związanych, czy jakiegoś materiału na pewno. To tyle, jak chodzi o inspirację. Starałem się jak najkrócej, bo choćby dlatego, że jest też materiał, gdzie każdy może swobodnie sam poczytać. Gdyby ktoś chciał skorzystać z prezentacji, mogę też to podesłać, ewentualnie inne materiały w wersji cyfrowej związane tutaj, te wszystkie dokumenty, które posiadam, to też. I tutaj też pan prezes też ma tutaj dostępne przynajmniej kilka egzemplarzy kompletu programu duszpasterskiego do też skorzystania w pracy. On, ten program też będzie dostępny na stronie Komisji Duszpasterskiej Episkopatu gdzieś z początkiem roku nowego liturgicznego. On zazwyczaj jest też tam cały dostępny w wersji cyfrowej. Także tam też będzie można go znaleźć, a w wersji tutaj kilka też jest egzemplarzy drukowanej. To tyle. Najpierw, nie wiem, najpierw droga teraz światła czy ogłoszenia? Dobra.